Siemanko. Jedziemy właśnie spróbować szczęścia po raz drugi w loterii do The Wave. Jeśli nie wiecie, o czym mówię, to zobaczcie odcinek, w którym pierwszy raz spróbowaliśmy. Nadal myślę, że mamy bardzo, <laughs> bardzo małe szanse, szczególnie po tym, jak zobaczyłam, jak to ostatnio wyglądało i naprawdę szanse są niewielkie, no ale byliśmy w pobliżu, więc no czemu nie spróbować jeszcze raz? Moja kolej, więc przynajmniej pokażę Wam, jak to wygląda od środka.
21. Wanda, that's a group of two. Okay, number 16. That's a group of six. All right, Steve. Steve's been trying for a couple of days here.
No niestety znów się nie udało. Ja miałam numer 20, a pierwszy wylosowany numer to był 21. Ale dzisiaj zamiast 20 osób wpuszczali tylko 10, także szanse były jeszcze mniejsze. Sami widzieliście, wylosowali tylko 3 numery. Pierwsza osoba miała 2 osoby w grupie, druga osoba 6 i trzecia osoba miała więcej osób, ale wzięła 2 miejsca i ktoś musiał zrezygnować, także no szanse były jeszcze mniejsze niż ostatnio. No ale okej, no. Dzisiaj na śniadanie mamy amerykańskie ciasto, placek? Placek czy ciasto? Z wiśniami. Jak nie próbowaliście, a jesteście w Stanach albo będziecie w Stanach, to musicie koniecznie spróbować. Tym razem było 89 osób i 39 aplikacji. No ale miejsc było tylko 10. Podejrzewam, że ostatnio było 20, bo aplikacje online pewnie były zamknięte, a normalnie jest 10 online i 10 osobistych. Wiecie, co jest najlepsze na road tripie w Stanach? Walmart. A może 4 litry majonezu? Albo 4 litry sosu ranch. W Walmarcie znajdziecie wszystko. Kosmetyki, jedzenie, ubrania, RTV, AGD, wszystko. Bear Naked to jest świetna marka granoli, mają super składy i ceny w Walmarcie są o wiele, wiele niższe, bo tu kosztuje 3,78, a normalnie około 6-7 dolarów. Chusteczki nawilżające są zdecydowanie niezbędne na road tripie.
Jesteśmy właśnie w jednym z bardzo popularnych w Stanach outletów. I podobnie jak motele, jak widzieliście jeden, to widzieliście wszystkie, one wyglądają tak samo. Jest to po prostu wielki kompleks sklepów, który w przeciwieństwie do zwykłych centrów handlowych znajduje się zawsze na dworze. Nigdy jeszcze nie widziałam kolejek w tych outletach, ale jest to spowodowane tym, że wpuszczają tylko po 35 osób. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy faktycznie ceny są tutaj niższe niż w regularnych sklepach, no ale te outlety cieszą się dużą popularnością, to na pewno. W sumie zastanawiam się, z czego to wynika, że te centra handlowe zawsze są na dworze, bo tak jak jeszcze, jeśli chodzi o motele, potrafię to zrozumieć, bo można wtedy podjechać autem pod same drzwi, Amerykanie lubią wygodę i w ogóle, ale lubią też klimatyzację, szczególnie w lecie. I dlatego mnie to trochę dziwi, bo przy takiej pogodzie, jak są teraz takie upały, tutaj naprawdę trochę ciężko chodzić. A jeszcze jeśli chodzi o klimatyzację, to przygotujcie się na to, że w lecie na dworze może tu być na przykład powiedzmy 35 stopni, a w środku w sklepach, w restauracjach albo w metrze w Nowym Jorku może tych stopni być, no nie wiem, 15? Znacie bubble tea? To jest taki napój pochodzący z Tajwanu. Jest to owocowa herbata, przeważnie zielona albo czarna z dodatkiem mleka. I co czyni ją taką specjalną? Kuleczki tapioki. One mają taką konsystencję żelek. I po prostu bubble tea to jest życie, szczególnie marakuja i zielona herbata. Powiem Wam taką ciekawostkę, która może Wam się przydać, jeżeli zamierzacie zwiedzać różne parki narodowe w południowo-zachodniej części Stanów. Stany Zjednoczone są bardzo duże, dlatego jest tu wiele różnych stref czasowych. Pomiędzy Nowym Jorkiem a Los Angeles są 3 godziny różnicy. Ale co ciekawe, tutaj czasami wewnątrz jednego stanu są też różne strefy czasowe, na przykład w Arizonie, a właściwie w większej części Arizony nie zmienia się czasu na letni i zimowy, cały czas jest ten sam czas. Wyłączone są z tego obszary, które należą do plemienia Navajo. Oni nadal zmieniają czas na letni i zimowy, ale dlaczego o tym wspominam? Ponieważ jeżeli zwiedzacie parki narodowe w Arizonie, a później na przykład chcecie spróbować szczęścia w loterii The Wave w Utah, to tam będzie już inna godzina. Tam może być godzinę później i jeżeli loteria zaczyna się o 8, a wy nadal jesteście w czasie Arizony, to możecie po prostu się spóźnić godzinę. Słuchajcie, muszę się z wami podzielić moim najnowszym odkryciem. Jeśli tak jak ja lubicie kombuchę, to ta jest po prostu przepyszna. Jest ona robiona w Arizonie i czym różni się od innych, to to, że zamiast cukru dodają do niej miodu. Bardzo polecam.
Tak wygląda nasz hotel na kolejne dwie noce, ale kicz co? Ja się spodziewałam tego, że Las Vegas będzie kiczowate, ale naprawdę nie myślałam, że aż tak bardzo. Za dwie noce zapłaciliśmy 150 dolarów i uważajcie, bo bardzo często ceny podane są bez tego resort fee, które jest doliczane przy wymeldowaniu. Może wyjaśnię trochę lepiej, o co chodzi z tymi resort fees. Są to takie ukryte opłaty, które dolicza się za każdą noc spędzoną w hotelu. Więc jeżeli szukacie noclegu w Las Vegas i widzicie cenę pokoju, to to jest cena za noc i dopiero jak przejdziecie do rezerwacji, to pokażę Wam te opłaty właśnie. I często te opłaty są wyższe niż sama cena pokoju. No i jest kilka opcji, jak uniknąć tych opłat. Można na przykład zapłacić za pokój punktami z kart kredytowych. Można też mieć status elite i wtedy się nie płaci tych opłat. Albo można po prostu poszukać hotelu, który takich opłat nie ma. Chociaż w Las Vegas może być ciężko, bo większość hoteli właśnie ma te opłaty i jest to typowe dla Las Vegas. To nie, że w każdym hotelu w Stanach tak jest, tylko po prostu jest to typowe dla Las Vegas. A na kolację wypróbujemy wege meksykańskie jedzenie. Jest to typowy street food z Mexico City i już się nie mogę doczekać, bo w Mexico City to był taki sztos, wszystko było takie dobre, także mam nadzieję, że tu będzie podobnie. Zajebista. Do tego wzięliśmy jeszcze typowy meksykański napój hibiskusowy Jamaica i zapłaciliśmy za wszystko 20 dolarów.